Oddaję już głos panu Grzegorzowi w zakresie prezentacji regulaminu utrzymania czystości i porządku.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa serdecznie. Moje nazwisko Grzegorz Lydian, reprezentuję biuro Kodeks ze Środy Wielkopolskiej. Wspólnie z panią Martą Kadaś, która uczestniczy w spotkaniu, przygotowaliśmy dla Państwa projekt regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie miasta Świnoujście. Jest to bardzo dotyczy tegoż regulaminu. Po pierwsze, należy go uchwalić po zasięgnięciu opinii Państwowego Powiatowego Inspektora Sanitarnego. Jeśli chodzi o terminy dostosowania, to jak Państwo doskonale wiecie, jest to koniec tego roku. Jednak należy oczywiście uwzględnić właśnie ten termin zasięgnięcia opinii, ponieważ on też trwa jakiś czas. W ustawie zapisano konieczność dostosowania regulaminu w terminie 6 miesięcy od dnia uchwalenia planu gospodarki odpadami dla województwa. Pokrótce najważniejsze elementy dotyczące oczywiście gospodarki odpadami. Wymagania w zakresie utrzymania czystości i porządku na terenie miasta, to jest pierwsza rzecz, która musi być i tutaj rozpisano kilka podpunktów, przede wszystkim prowadzenie we wskazanym zakresie selektywnego zbierania odpadów komunalnych. No i tutaj ustawodawca wymienił wiele odpadów, frakcji odpadów selektywnie zbieranych, które muszą być zbierane w sposób selektywny, między innymi zużyte baterie, akumulatory, leki, sprzęt elektryczny, elektroniczny, odpady wielkogabarytowe, meble, czyli te odpady, które na co dzień powstają w gospodarstwach domowych, niekoniecznie codziennie, ale co jakiś czas powstają i zasadniczo nie powinny zostać wyrzucane do zmieszanych odpadów komunalnych, tylko powinny być z tych odpadów wysegregowane, no i gdzieś w prawidłowy sposób zebrane i w dalszym etapie odzyskane lub... Kolejny punkt, który zawarto w ustawie, jest to punkt 5. Punkt 4 wykreślono wcześniejszą zmianą ustawy. To nie jest błąd, tutaj, że czwórki brakuje. Punkt 5. Inne wymagania wynikające z Wojewódzkiego Planu Gospodarki Odpadami. To jest w zasadzie formalność. Należy w regulaminie wskazać, że właściciel nieruchomości jest zobowiązany do ograniczania ilości wytwarzanych odpadów i prowadzenia odzysku. Może być to termin nie zamierzający na przykład wychodzi poza ten artykuł 4. I tutaj też kilka przykładów, które pojawiały się w większości regulaminów w Polsce, których już w tej chwili nie można zapisać. Między innymi zakaz spalania odpadów, zakaz jakichś konkretnych wyrzucania konkretnych odpadów do pojemników. Tego wszystkiego zapisać już nie można. Kolejna rzecz, która też pojawiła się w ostatnim czasie, Tutaj orzecznictwo nie jest jednoznaczne, ale wskazuje się między innymi w wyrokach NSA, że nie powinno się zawierać definicji, w szczególności tworzenia nowych definicji czy zmieniania treści definicji, które znajdują się już gdzieś w innych ustawach. I w tym tekście regulaminu definicji też nie zawarto. I tutaj jeszcze jeden przykład, bardzo świeży, dziennik urzędowy z 6 listopada 2012 roku, dotyczący regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Darłowo, czyli państwa województwo. Tutaj Darłowo zawarło w swoim regulaminie większość tych zapisów, o których była mowa. I to jest rozstrzygnięcie nadzorcze z 6 listopada, czyli bardzo świeże, właśnie stwierdzające, tutaj może niedokładnie widać, jak mówią Państwo w materiałach, ale w zasadzie większość paragrafów regulaminu od 1 do 44 została przez nadzór wojewody wykreślona właśnie z powodu niezgodności z artykułem 4.
No, być prawdopodobnie powiedział, nie wiem. Tam ale jutro mają być.
Te pojemności opieraliśmy się przede wszystkim na Państwa poprzednim regulaminie, aby nie wprowadzać tu wielkiej rewolucji, ale wprowadziliśmy też kilka dodatkowych elementów, opierając się między innymi o opracowania no w zasadzie naukowe dotyczące zasad określania liczby pojemników, rodzajów i ich wielkości, czy inne regulaminy powstające właśnie w tym czasie na bazie nowej ustawy o utrzymaniu czystości, w której również te wszystkie elementy się wskazuje i próbowaliśmy wybrać ten sens i najbardziej istotne i racjonalne wielkości. Chciałbym się tutaj skupić przede wszystkim na zabudowie mieszkaniowej, czyli tej, która będzie dotyczyć tutaj zarządców nieruchomości. Przede wszystkim podział na zabudowę jednorodzinną i wielorodzinną określany jest ilością litrów czy ułamkiem metra sześciennego na jednego mieszkańca, czyli licząc, jaki pojemnik jest potrzebny dla danej nieruchomości, należy przemnożyć liczbę mieszkańców przez pojemność tego pojemnika. Jeśli chodzi o zabudowę wielorodzinną,